Ciepłe i wilgotne jesienie powodują wysyp grzybów, które można zbierać i potem jeść, ale na grzybach trzeba się znać, zbierać tylko te grzyby, na których się znamy, które znamy. Zbieramy tylko ten grzyb, który na pewno wiemy, że jest jadalny. Podczas zbierania grzybów trzeba posłużyć się kluczem. To jest taka książeczka, w której opisany jest każdy poszczególny element grzyba i na tej podstawie od szczegółu do ogółu identyfikuje się gatunek. Taki klucz działa tak, że opisany jest na przykład kapelusz, jego kolor, kształt, powierzchnia, czy jest łuskowany, czy jest popękany, czy jest śluzowaty, czy suchy. Potem jak już wiemy, jak ten kapelusz wygląda z wierzchu, to opisany jest hymenofor, czy rurkowaty, czy blaszkowaty, czy te blaszki przyrastają do trzonu, czy są zbiegające, jaki mają kolor. Potem patrzymy, jak już to zidentyfikujemy hymenofor, to trzon i tak dalej, aż w końcu jest zidentyfikowany gatunek grzyba. Zbieramy grzyby w pełni rozwinięte, ponieważ takie najłatwiej jest zidentyfikować, ale nie mogą być stare, nadgryzione, już nadpleśniałe. I to nieprawda, że jak owady czy ślimaki jedzą grzyby, to one są jadalne dla nas. Ślimaki się tak przystosowały, że mogą jeść muchomory, to jest ich pożywienie, ale my nie możemy. Dla nas one są trujące, więc nie patrzymy na to, czy ktoś inny ten grzyb już nadgryzł, tylko musimy bardzo dobrze znać grzyba, być pewni, że ten grzyb, który chcemy zerwać, jest jadalny. Grzyb można wykręcać lub ścinać ostrym nożem i przenosimy, przechowujemy w koszyku, ponieważ w foliowej folii mogą się zepsuć. I potem można te grzyby suszyć w przewiewnym, suchym miejscu, nawleczone na nitkę jak korale. Można je smażyć, gotować, dawać do sosów jako dodatek lub jako samodzielne danie. Grzyby mogą zastąpić mięso, są źródłem białka. Chityna korzystnie wpływa na perystaltykę jelit, grzyby mają biogeny, makro i mikroelementy, witaminy, w tym witaminę D. Dziękuję, życzę miłego dnia.